Bardzo ważne, potężna modlitwa. Panie Boże, dziękuję Ci z całego serca i wiem, że mogę poradzić sobie z każdym wyzwaniem tylko wtedy, gdy mnie wzmocnisz. Proszę, wspieraj mnie na mojej drodze, pomagaj mi w przeciwnościach i chroń mnie do końca mojego życia. Ojcze Niebieski, wielbię Cię z całego serca. Proszę, czuwaj nade mną i moją rodziną każdego dnia. Niech Twoja wielka moc mi pomoże. Kiedy stres zaczyna mi ciążyć, kiedy przychodzą złe dni, kiedy czuję się smutny i zmęczony. Ojcze, proszę Cię, wzmocnij mnie, abym przezwyciężył wszystkie te trudności. Niech Twoja siła pomoże mi wypełnić obowiązki mojego życia i uchronić mnie i moją rodzinę przed wojną i złem oraz w pokoju. Naprawdę wierzę w Twoją pomoc i że możesz to wszystko zrobić. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci, że wypełniasz moje serce swoją miłością, kojącym uczuciem miłości. Błogosławisz mnie obecnością Ducha Świętego. Proszę, bądź zawsze ze mną i prowadź mnie do Ciebie. Amen. Niech Bóg błogosławi Was wszystkich za wspólną modlitwę, a jeśli chcecie modlić się częściej, dołączcie do grupy Studium Słowa Bożego. Ksiądz będzie modlił się i studiował Święte Słowo Boże online z Tobą i Twoją rodziną, a także otrzymasz dobrą wiadomość od Boga.